Całe zło zaczęło się końcówkę, końcówce drugiej kwarty, gdzie po prostu oprócz tego, że tą drobną przewagę bądź co przewagę straciliśmy wskutek strat i początek trzeciej kwarty, realizacja, pięć pierwszych ataków, cztery straty. I to był tak jakby klucz do tego, że coś się zacięło. No, patrząc na skuteczność rzutów za trzy punkty, czy chociażby rzutów osobistych, no to widać, że ofensywnie dzisiaj ten mecz, który zapowiadał się nieźle, można powiedzieć, w pierwszej połowie, no brakło nam po prostu punktów w ataku. Mieliśmy naprawdę sporo, problem, sporo problemów i mnóstwo błędów w obronie pick and rolla. No i stąd też te siedemdziesiąt sześć punktów no, przyszło troszeczkę za łatwo. Dziękuję bardzo.
No, przyjechaliśmy i zagraliśmy pierwszy mecz taki, w takim e, składzie. No, może jeszcze do końca nie jesteśmy zgrani. Myślę, że myślę, że jeżeli poprawimy, poprawimy parę elementów, troszeczkę się zgramy z drużyną e, lepiej, to myślę, że naprawdę będziemy grali dobrą koszykówkę.
Chcę powiedzieć, że drużyna Zastalu nie na... Znaczy, bardzo obawialiśmy się tego przyjeżdżając tutaj na mecz. No, dwa wygrane turnieje mogły sygnalizować to, że jest to naprawdę solidny przeciwnik. No i to było widać, jest naprawdę dobrze zorganizowana, jest dobrze dowodzona przez Waltera Hodge'a i co mogę powiedzieć? No, była dzisiaj drużyna pana trenera Herkta naprawdę dużo lepsza od nas.
Panie trenerze, to nie jest tak troszeczkę, że zlekceważyliście Zastal i przyjechaliście takim drugim składem?
Wie pan co, to nie chodzi o lekceważenie, no po prostu sytuacja jest taka, a nie inna. Jutro drużyna wylatuje z samego rana do Mariupola i, i tu nie chodzi naprawdę o lekceważenie, bo tutaj naprawdę tu my się spodziewaliśmy bardzo ciężkiego meczu i obserwowaliśmy sparingi, turnieje przedsezonowe, także tu nie, nie ma nawet cienia mo, po prostu mowy o lekceważeniu. No, jest jak jest.
Panie trenerze, a wasza strategia jest taka właśnie, że będziecie wysyłali na te mecze Euroligi V T B zespół, nazwijmy to ten silniejszy, a na ligę na razie przynajmniej ten, ten no słabszy, chociaż nie chcę nikogo urazić, mówiąc słabszy, silniejszy, tak?
Nie potrafi pan Nie potrafię panu odpowiedzieć na to pytanie. Jeżeli są naprawdę, no, odpowiem na każde pytanie dotyczące meczu bądź tego, co się prawda dzisiaj wydarzyło, to naprawdę nie jest pytanie do mnie.
Mhm.
Dlaczego nie zagrał Iwo Kitzinger?
Bo Kitzinger jest kontuzjowany.
No, ja mam satysfakcję, ponieważ, ponieważ zespół nasz jest zespołem niedoświadczonym. Awansowaliśmy jako beniaminek, graliśmy pierwszy mecz przy pełnej hali, no to się nie zdarzało. Przyzwyczajenia tych graczy w zeszłym sezonie to było maksimum czterysta pięćset osób. Dzisiaj było, nie wiem, około czterech tysięcy. Dla mnie satysfakcja szczególna, ponieważ to jest mój pierwszy mecz w charakterze trenera, head coacha drużyny męskiej. Tym bardziej się cieszę. Natomiast jeżeli chodzi o same zawody, to nie ulega wątpliwości, że ja mówiłem chłopakom w, w przerwie meczu, że gramy zbyt miękko. Do przerwy, do przerwy po dobrym początku daliśmy się trochę wypchnąć ze strefy podkoszowej. Nie mogliśmy znaleźć recepty na akcje podkoszowe, nie wiem jak imię, Adama, Adama, który, który rzeczywiście trzymał wynik w tej pierwszej połowie, a w drugiej połowie powiedzieliśmy, no, porażkę mamy, tak, bo drużyny jak wychodzą na parkiet, to jednego mogą być pewne, że przegrały, tak, to jest, to jest, to jest bankowo, natomiast, natomiast walka może spowodować, że wygramy te, te zawody i myślę, że skrajnie inaczej wyglądała trzecia kwarta i czwarta kwarta, zwłaszcza trzecia, kiedy zagraliśmy naprawdę dobry defense, graliśmy dobrze na obronę pick and rolla, musieli rozrzucać piłki, potrafiliśmy również powstrzymać akcje podkoszowe, zawodnicy schodzili bardzo głęboko do pomocy, z czego, z czego nie było tych łatwych koszy, nie było koszy dwa plus jeden. Wyprowadziliśmy parę szybkich ataków i, i, i to w znacznym miejscu ustawiło mecz, trzeci wynik trzeciej kwarty. Wynik trzeciej kwarty, zresztą tak bywało dotychczas w tych meczach, że, że do przerwy było równo, równo, a w trzeciej kwarcie odjeżdżaliśmy dwadzieścia siedem do ośmiu. Mówi wszystko za siebie. Czwarta kwarta była już tylko kontrolą i też na niskim wyniku dziesięć do trzynastu. Także można powiedzieć, że zespół, zespół, który nie jest zespołem słabym, my możemy dyskutować, na jakim poziomie przygotowania są. Myśmy rozpoczęli przygotowania dwa miesiące temu, a z tego co wiem, zespół Prokomu spotkał się dwa tygodnie temu, tak? Czyli siłą rzeczy ich poziom wytrenowania musiał być mniejszy i na pewno ten zespół będzie grał z meczu na mecz coraz lepiej i, i, i jeżeli nam udało się wygrać z nimi dzisiaj, to mamy dwa punkty w tabeli. Teraz życzę, żeby rzeczywiście grali coraz lepiej, coraz lepiej i nawet jeżeli będą tylko w tym składzie, a nie jest to skład wcale słaby, tutaj jest masa reprezentantów Polski, graczy doświadczonych i graczy zdolnych, utalentowanych, także, także życzę powodzenia w następnych meczach, a ja cieszę się ze zwycięstwa.
I thought our team played very aggressive, a lot of fast breaks. We're a young team, and we just really pushed the ball offensively. I thought that um, defensively we really played as a team and as a unit.
Nasza drużyna zagrała bardzo agresywnie, jesteśmy bardzo młodą drużyną, ale zagraliśmy dobrą, szybką piłkę i zagraliśmy bardzo zespołowo.